Dzień dobry, jestem Pan Piotr, to jest Pan Piotr, witam w Pan Piotr. Dzisiaj będę nagrywał swoje nagrywki. Jestem w moim studio domowym, czyli jak widzicie, reszta mojego pokoju jest tam na zewnątrz. Mam teraz rozgrzewkę. Herbatka. Po mnie! Łap to! Jak te żółwie, które ruchają buty. Widzieliście te filmy? No tak brzmią żółwie, które ruchają buty. To będzie za głośno. Pa, pa, para, para, pa. Czemu Ewangelion leci sobie? Mam bardzo dużo tekstu. Jak ja przeżyję te nagrywki? Dobrze, że tego nie nagrywam w studio, bo gdybym ja to nagrywał w studio, pani CEO przyszłaby, mówiła mi: Piotrek, wiem, że powtórzyliśmy tą kwestię już 50 razy, 60 razy, 100 razy, ale kurde, spróbujmy jeszcze raz, co? Spróbujmy jeszcze raz, czy ja jestem aż taki kiepski? Cholera. Jaki ja mam dźwięk wydać przy nim? No dobra, po prostu reag. No jaki tam dźwięk dać do niego? Przecież on nie wydaje dźwięku żadnego tam. Nie, to nie pasuje. Pani reżyser, ja nie jestem pewien, jaką reakcję tam dać. Napisałem do pani reżyser, pani reżyser mi powie, bo ja nie mam pojęcia, jak to nagrać. Kinger! Ja jestem King. Nie, Tagata? Nie ma czasu! Nie ma czasu! Krwawy anioł, para pa para para pa, pa pam param parara pa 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 pa. Aha! Aha! Mam tu Rogera? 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 Roger? Rugera. Mam tu Rugera 5-7. Rugera 5-7. No dobra. Rzekłbym, że najlepiej, najbardziej niebezpieczni są Jax i Zubo. Są młodsi. Są młodsi. Mają zapewne nadal... Więc zapewne nadal mają w sobie mnóstwo ducha walki. Aha! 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 Ha, ha! Ha, ha! Aha! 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 Ha, ha! Aha!
Aha! Mały, ale wariat!
A! Czemu mam żółte zęby? Żółte? No! A doło żółte zęby? A doło żółte? Żółtek? Ziutek, kuźwa. Pomnij! A! <laughs> Cicho! Nawet nie ma tam tego tekstu.
Mam tu Rugera 5-7. No dobra. Żebym...
Żebym co? <laughs> Żebym?
Okej, to jest śmieszne. To zapisuję. To zapisuję.
Żebym? <laughs> Żebym? Aha! Mam tu Rugera 5-7. No dobra. Żebym? Halo?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobra, to są dobre próby.
A! A! A!
Co to było na końcu? Podoba mi się. Po prostu. Ale to bekowo brzmi, Jezus Maria. Dobrze, dobrze. Niech będzie tak. Okej. Kinger łamie Matrixa.
Poczekaj. Halo? Halo? Pomnij!
Ha?
O, mogę coś poradzić! Kiedy moja żona się zabstrakciła. Byłem UW. No! I don't wanna be UW! Shut your motherfucking mouth!
Ta wersja mi się podoba najbardziej chyba. O, daj mi to na lupie. O kurwa, no to żeś dał mi teraz na lupie. W dupę ci wdam, kurwa. W lupie, w dupie. Tu masz być. No, tak raz, dwa, trzy, cztery. No, cztery kwestie już nagrałem. Idę jak burza. Wow.
Zwykły motylek. Może przywracać życia. A, nie, zmyśliłem to. It's either shoot or get shot. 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 Shot.
Cicho! Cicho! Czemu mnie oznaczacie? Przestańcie do mnie pisać! Szczury! No i dostaję na telefonie teraz powiadomienia. Czy wy możecie mnie zostawić w spokoju?
Zastrzel albo zostań zastrzel! Zastrzel albo zostań zastrzel! Zastrzel albo zostań zastrzel!
Okej, that's funny.
Ragata! Za rogiem chyba czai się snajper.
<laughs> Przewrażliwiony człowiek, Jezus Maria.
Taktyczny przewrót! Nadążaj, Ragata! Nadążaj, Ragata!
<laughs> Ale taki pretensjonalny musi być.
Taktyczny przewrót! Na PVP! Nadążaj, Ragata!
<laughs> Jezus Maria, co ja nagrywam? Co to jest? Dobra, nie będzie lepiej. Nie da się tego nagrać lepiej po prostu.
Jestem tuż za wami, prawda? Jestem tuż za wami, czyż nie?
To tak umiem zrobić. Co to za dźwięki?
Halo?
To jest szybkie. O Jezus, jak wysoko! Ja nie umiem tak wysoko normalnie.
Literówka za literówką. Dykcja za dukcją. A co powiecie na mój ostateczny manewr rykoszetowy? Dobra, już tylko spokojna gadka. O, dobra, przerwa, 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 przerwa. Dajcie mi przerwę. Nakrzyczałem się, Jezus Maria. Przez ile? Przez godzinę. I hope you guys are ready for my special attack! Super special move! My skibidi move! Wracam do nagrywania. Ha, co za gra! Kto by pomyślał, że Pomni ma takiego cela? Niezła jazda, co? A wszystko w porządku? Przykro ci, że przegraliśmy? Czyli przykro ci z innego powodu? Chcesz o tym porozmawiać? Myślę, że potrzebowałaś przerwy. Wygląda na to, że jesteś pod ciągłą presją bycia wsparciem dla innych, a gdy nie dajesz rady, sama się za to karcisz. Powiedziałaś, że zawiodłaś Pomni. Czemu tak sądzisz? Ja to widzę tak. Relacje polegają na współpracy i czasem nie ma sensu brać wszystkiego na siebie, gdy druga strona nie pomaga. Wszyscy radzimy sobie z problemami w inny sposób i czasem ktoś musi sobie z nimi poradzić po swojemu. Ważne, żeby być dla nich wtedy, gdy tego potrzebują. Dawanie im przestrzeni nie powinno wiązać się z porzucaniem ich. Tak mówisz. I did it again. Oops, I did it again. Krwawy anioł, co po kąpieli sra. Skąd tyle wody? Nie wiem, co się stało z moimi ustami, ale cały czas słyszę dźwięki jakieś dziwne. Ja nie mogę tego wysłać z takimi bli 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 jakimiś. Tyle im musi wystarczyć. Muszę sprawdzić, czy nie przegiąłem z tym głosem. Dobra. Ze względu na to, że tutaj ta jedna próba mi się tylko podoba, to to nagram jeszcze raz. No! Nagrałem nagrania! Wolność słowa! O, nagrywałem. <laughs> Cześć, to jestem ja, pan Piotr. Skończyłem nagrania. Jezus Maria, jestem wykończony. Idę grać w Night Train. Nie! Znowu się nagrywa z takim bźdykiem! Nie, jeśli tego nie wiecie, to jest domowe studio nie bez powodu. Czasami jak łapię mikrofon, to mi buczy. Wiem, że podczas nagrywek nie będę łapał mikrofonu, ale to znaczy, że słychać buczenie na nagraniu. Nie może być słychać buczenia na nagraniu, bo to jest kuźwa do produkcji cyfrowego cyrku.
To jest świetne, że ja włączyłem nagrywanie w tym momencie, bo będę kombinował tutaj razem z wami. Zaje kurwa biście. <laughs> Okej, ostatnio co pomogło, to przełączyłem port USB mojego interfejsu audio do innego wejścia USB. Więc ja muszę sięgnąć do mojego komputera. Nie wiem, który to jest USB, który ja wyciągam, więc może się odłączyć mi cokolwiek w tym momencie. Okej, odłączyłem akurat dobrze. Teraz, czy ja mam wolny port USB jakiś? Tutaj. Jest git? A!
Siemaneczko, ja jestem Pan Piotr. Ja jestem Kinger.
Oho! A! Nie, nadal jest tak brzydko. O co chodzi z tym nagrywaniem? A, bo trzymałem obudowę komputera. No tak, faktycznie, to ma sens! Zapomniałem, że jak trzymam obudowę komputera, to nie ma problemu wtedy. Bo tak! No ale nie, okej, problem się nie naprawił. W takim razie spróbujemy inaczej. Podpiąłem chyba inne urządzenie do tego samego portu. Poczekaj. Nie działa. Dlaczego? Why not work? Why work not? Halo? Pamiętam, co zrobiłem chyba! Czy ja nie podpiąłem tego interfejsu innym kablem na raz? Na chwilę? Ja jestem technik informatyk do pewnego momentu, bo później pojawia się kwestia audio. Ja nie wiem do końca, jak działa uziemienie interfejsu audio. Nadal buczy! Umrę! Why do you butch? Why do you butch? Co ja mogę jeszcze zrobić? Działa. Pokażę to na nagraniu. Różnicę. Złapię mikrofon. Uwaga. Moi drodzy, minęła godzina, od kiedy próbowałem nagrywać. Bawiłem się wszystkimi kablami. Bawiłem się wszystkimi możliwymi kombinacjami podłączeń i odłączeń urządzeń. W czym był problem, moi drodzy? W tym małym pściunku. On był niedokręcony. Ale działa! Mogę nareszcie nagrywać Kingera! Jezus Maria! Mam opóźnienie niebywałe. To znaczy, no, nadal zdążę na deadline, nie? Ale kurwa, za długo się zeszło z tym. Muszę się uspokoić, żeby kurde Kinger nie był sfrustrowany przez cały odcinek. A
Mokry pan Piotr, co po kąpieli poszedł srać, teraz musi wycierać swoją dupę.
Lucynka, nie hałasuj, nie hałasuj, pasztecie.